Dzień dobry, a dzisiaj jedziemy na jedno spotkanie biznesowe, które może sporo zmienić, więc do zobaczenia niebawem. A dzisiaj porozmawiamy o pracy przedsiębiorcy. Ile tu jest nieporozumień i w ogóle wszystkiego. Ponieważ najbliżsi tak mogą mnie zrozumieć, że jeżeli umawiasz się na spotkanie biznesowe i załatwiasz być może kontrakt na trzy miesiące, rok albo i dziesięć, nie wiesz tego, to jest po prostu szansa. Jest ryzyko, jest szansa, że stracisz godzinę, dwie, może trzy, bo trzeba czasem dojechać, a nawiążesz współpracę, która w długim okresie czasu przyniesie pięć, dziesięć, sto tysięcy złotych. Nie wiadomo. Ale to jest właśnie, na tym polega biznes. Pracując na etacie, wiesz, że będziesz zarabiać dwa, pięć, dziesięć tysięcy. I tu się wiele nie zmieni. Raczej. Chyba że dostaniesz podwyżkę, no to dobra. Się trochę zmieni. Natomiast nawet idąc do pracy, też idziesz na rozmowę rekrutacyjną. Różnica jest tylko taka, że jeżeli masz biznes, to możesz współpracować z wieloma firmami. Oczywiście, jeżeli płacisz za to czasem, no to to nie jest skalowalne. Ale pytanie, czy musi? Może trochę może, trochę nie. Tak, dzisiaj myślę. A jak będę myślał za rok? Zobaczymy. A tymczasem lecę na basen, więc do zobaczenia. I po basenie lecimy na kolejne spotkanie. Powiem wam jeszcze ciekawo, w ramach ciekawostki, że właśnie przejeżdżając rano dzisiaj spotkałem ciekawy samochód. I takiego nie szukałem, ale podoba mi się. I zobaczymy, co się zadzieje. Jeszcze tam podjadę, pogadam z właścicielem, bo kończy mi się niedługo ubezpieczenie i O C. Tak? Ubezpieczenie i przegląd. Ale ciekawie byłoby, gdybym kupił kabriolet, co? Chciałem najpierw kupić alpakowóz, a tu się trafił kabriolet. Kryzys wieku trzydziestolatka. O, taki prezent na trzydziestą urodziny sobie sprawię. Co wy na to? Podoba mi się. I z pracą jest tak, że powinna dawać frajdę. Jakkolwiek to brzmi, bo wiadomo, że biznes jest wymagający i polega na tym często, że się robi ciągle to samo. Jest monotonny i często trzeba robić wszystko na samemu, zwłaszcza na początku.
Od wystawiania faktur, to jest akurat rzecz przyjemna, po rozliczanie projektów, rozliczanie, podsumowywanie, koncepcje, strategie i inne wszystkie głupoty. Tylko czy to na pewno są głupoty? Nie wiem. I niezależnie, czy pracujesz na etacie, czy pracujesz w swoim biznesie, istotne jest to, jak dla mnie, by robić rzeczy, które pozostają na długo. Tak. To jest bardzo ważne. A jeszcze lepiej, jak te rzeczy generują długo przychód. Tak, to już jest w ogóle pięknie. Zrobimy rzecz raz i ona się dzieje. Wyobraźcie sobie, że nagrywam to wideo raz. Wrzucam do sieci i oglądacie. I nowi ludzie oglądają. I kolejni. I za rok to może obejrzy kolejne dwie osoby. Może sto, może tysiąc. Zobaczymy. Dlatego domostwo alpak, mimo że będzie biznesem takim prawdziwym, do którego można przyjechać, wziąć alpakę na spacer, zabrać, to daje też pewne możliwości tworzenia innych rzeczy, tworzenia innych współprac. Zobaczymy. No teraz muszę kończyć, bo zbliżam się do budynku, gdzie mam spotkanie. Pokażę wam, to jest taki budynek duży. Tu kiedyś było coś niemiłego na szuchach. Kto wie, to wie. No i tutaj idę na spotkanie. Więc dobrego wszystkiego i wracam niebawem. I widzicie, w różnych miejscach można pracować. Można pracować w ministerstwie i można nie pracować w ministerstwie i być wolnym człowiekiem. Albo wolniejszym, albo biedniejszym, albo bogatszym. Kto co woli. Do wyboru, do koloru. Kurczę. Fajna ta Warszawa, jednocześnie ta wieś taka fajniejsza. W kontekście pracy to pamiętaj, że ty jesteś tym sterem, który wyznacza, sterem, marynarzem, który wyznacza drogę właściwą, jedyną, słuszną dla siebie. I być może zboczysz na niewłaściwe ścieżki, ale jak nie zaczniesz, nie złapiesz tego steru, to się nie dowiesz. Więc trzeba próbować. I ja próbuję. I no, i myślę, że będzie ciekawie. Jaram się troszeczkę. I dzięki.
Za spotkania. Jedno i drugie. Miłym panom. Aczkolwiek nie, nie, nie. Nie bójcie się, do ministerstwa nie idę do pracy. Chłe, chłe. Dziś mogę powiedzieć, że miałem, mimo że jest dopiero szesnasta, bardzo ciekawy dzień, ponieważ odbyłem kilka ciekawych spotkań, obejrzałem takiego Peugeota trzysta sześć w Cabrio. Jeszcze nie wiem, czy kupię, czy nie kupię, ale przyszła mi taka refleksja, już pomijając tą pracę, yy, może nawet nie pomijając, że w życiu możemy być po dwóch stronach. Albo możemy być ofiarą, albo możemy być zwycięzcą, drapieżnikiem. Bo albo się bierze życie w swoje ręce i, i się wygrywa, się próbuje i się walczy, albo się po prostu człowiek poddaje, marudzi. I właśnie sobie uświadomiłem, że to druga, ta druga osoba, która wybiera rozwiązanie marudzę, to jest ofiarą, ponieważ ona się użala nad sobą, zamiast znaleźć rozwiązanie. Więc pracuj tak, by praca dawała ci szczęście.